No, dynamiczny zaczynamy,
Mikrofon zepsujesz.
ale tego nie słychać było. Dobrze, Jacku. Jeden z trudniejszych tematów. No, chciałbym, żebyś dzisiaj troszeczkę rzeczy poopowiadał o, o czymś, o kimś, w sumie o najważniejszym elemencie w naszym życiu, czyli o Stwórcy. Chciałbym, żebyśmy porozmawiali dzisiaj o Bogu.
O którym?
No, o tym Bogu, Bogu.
Bogu mówisz. No dobrze, porozmawiajmy sobie o Bogu. Czy o Stwórcy, bo to widzisz, tych bogów jest pięćdziesiąt tysięcy. Jak to ich tutaj porozróżniać?
Może zacznijmy w ten sposób, żeby, żeby Ci było łatwiej, a znając Twoją narrację, zdecydowanie to będzie takie mm, fizykostworzeniowe. Mianowicie, kim my jesteśmy w stosunku do tego Stwórcy czy Boga, jak byśmy go, w jakikolwiek sposób byśmy go nazwali.
Dobra, to zróbmy początkowe założenie, że rozmawiamy o początku stworzenia, tak? Nie o tych bogach mitologicznych, historycznych, koniec końców kościelnych.
Wyrzucamy te nakładki.
Te nakładki sobie zostawiamy do omówienia. Zresztą już żeśmy nieraz je omawiali, więc myślę, że dosyć na razie. Jak trzeba będzie, to wrócimy do nich. Natomiast mówimy o procesie stworzenia. Jeżeli my chcemy rozpoznać Stwórcę i chcemy go koniecznie spersonifikować, no to to będzie nieudana próba. Nie, nie, nie jesteśmy w stanie, nie mamy takiej pojemności w ogóle przetwarzania takich ciągów danych, żeby zrozumieć Stwórcę.
To ja wolałbym, żebyś Ty określił, kim my jesteśmy dla tego Stwórcy. Jaka jest relacja w takim, powiedziałbym, związku rodzinnym.
Jesteśmy, yy, tak jak ty możesz przedstawić siebie jako człowieka cielesnego i możesz powiedzieć, to jest moja ręka, to jest mój palec, tak? To my możemy w ten sposób siebie potraktować. Nas Stwórca traktuje nas jak część siebie. Taką rękę, taki palec, takie oczy. Imkolwiek, jeżeli moglibyśmy to rozdrobnić na te ileś miliardów ludzi na, tylko na naszej planecie, bo założenia mamy takie, że, że życie w kosmosie istnieje jeszcze oprócz nas. W związku z tym my jesteśmy, to my jesteśmy Stwórcą, jego fragmentem. Wszyscy się na niego składamy jednocześnie, łącznie z całą przyrodą, ożywioną i nieożywioną, chociaż nie wiem, czy tutaj już nie należałoby myśleć w ten sposób, że cała przyroda jest ożywiona, więc ten podział jest sztuczny. Zwłaszcza jeżeli przyjmujemy taką możliwość, która jest dość dobrze udowodniona, że przyroda tak zwana nieożywiona, na przykład mineralna, bardzo dobrze zapisuje informacje.
W dodatku może i e, nie tylko, że może, ale oddaje tą informację na zewnątrz, w związku z tym tu za, zachodzi proces komunikacyjny. Jeżeli zachodzi proces komunikacyjny, to znaczy, że to są, to jest przyroda jednak ożywiona. Tylko ja bym to uprecyzyjnił do, do organicznej i nieorganicznej. To, to może dla chemików będzie dos-, dość dobrze czytelne. <clears throat> Natomiast jeżeli postrzegamy w ten sposób Stwórcę, no to on po prostu jest ciekawy swojej informacji i całą tą przyrodę stworzył z siebie. Czyli jest pe- w pewnego rodzaju wsobnym obserwatorem. I wszystko, co jest w nim, jest z niego zbudowane, więc tutaj osobność człowieka od Boga nie istnieje. Ona istnieje pozornie. Tylko dlatego, że proces poboru informacji i proces przetwarzania danych w naszych strukturach jest łatwiejszy tym sposobem. Później on jest oczywiście agregowany do pewnych danych i tych agregacji danych jest parę poziomów w zależności od gęstości informacji, którymi dysponujemy, lub też poziomu zagęszczenia tych informacji.
Dobrze, czy <clears throat> możemy tak w uproszczeniu, bo wiesz, że ty lubisz komplikować, a ja upraszczać, możemy nazwać to, że jesteśmy dziećmi Bożymi?
No absolutnie możemy w ten sposób to uprościć.
Czyli jeśli na samym początku tego dzieła stworzenia było tutaj bardzo ciekawie, jakaś kreacja musiała nastąpić, no bo skoro opowiedziałeś o tej całej przyrodzie, wiemy doskonale, że ona jest bardzo fraktalna i jednak dosyć skomplikowana, bo jeszcze lekcje biologii i biochemii pokazują, że to nie jest takie proste.
Dlatego, dlatego tak ładnie mamy.
Właśnie mamy tak ładnie, czyli na początku ktoś musiał nieźle zasuwać, żeby to ładnie poukładać. Kto to robił?
No, widzisz, nie mamy tutaj y, takich danych historycznych, żeby móc się na nim oprze, na nich oprzeć. Mitologiczne są, y, no jak to mitologiczne, w procesie mitologizacji pozacierały się pewne treści. Natomiast możemy wywnioskować, że wygenerowanie odpowiednich energii do tego, żeby zaprojektować ten skomplikowany obieg w, w naszej już przyrodzie tutaj twardej, musiały być to inteligencje z wyższych poziomów. Jeżeli my siebie traktujemy jako ludzi pełnych, prawdziwych, no to zakładamy, że jesteśmy wielowarstwowi i te warstwy sięgają różnych pojęć typu dusza, typu y, ostatnio mniej popularne, popularny zbitek tłumaczeń łacińskich corpus supremum, tak? Czyli ciało najwyższe. Y, Jest mnóstwo różnych przedstawicieli teorii, którzy różnie nazywają tego typu warstwy. W tym także jest warstwa, którą rozróżniają niektórzy między duszą a duchem. To też jest prawidłowe do, i do przyjęcia, ale jest także warstwa, w której y, możemy powiedzieć, że jest coś takiego jak Duch Boży. Mamy w Księdze Rodzaju wzmiankę o tym. Przypominasz sobie? Ziemia na początku była w, y, otoczona wodą, a nad nią unosił się Duch Boży.
Mhm.
I możemy założyć na podstawie tego uproszczenia z Księgi Rodzaju, że tym Duchem Bożym byliśmy my.
Czyli na samym początku Pan Buczek sobie to tak fajnie poukładał, że nie wiem, wydzielił z siebie te dzieci. Nie będziemy wchodzili w procesy anatomiczne, co tam się zadziało, w jaki sposób to zaistniało.
Mhm. No nie było anatomii tam.
No to myślam się, ale stworzone zostało dzieło, czyli ta wspaniała przyroda, bo jeśli ktoś powie, że ona nie jest wspaniała, no to
To znaczy, że po prostu jej nie widzi, nie dostrzega.
dokładnie
To może trzeba dać czas takiemu komuś.
to jej nie dostrzega, bo poziom komplikacji i genialności tego pomysłu jest tak no, wspaniały, że chyba praktycznie wszyscy tacy więksi uczeni mówili, że nie ma możliwości, żeby to było dzieło przypadku.
Mm, tak. Nawet, nawet sam Einstein, który wprowadzał wiele wątpliwości, podzielił swój wniosek na dwa alternatywne, że można to traktować tak, jakby nie było w ogóle żadnych cudów, albo gdyby to był jeden wielki cud.
Tak, czyli życie cudem jest.
Dla mnie, a ja dokonałbym połączenia tych dwóch alternatyw, bo to jest i tak, i tak.
Mhm.
Ponieważ jeżeli przyjmujemy, że jest to cudowne, no to jest to cały jeden wielki cud.
Mhm.
Natomiast jeśli przyjmujemy, że to nie jest cud, to znaczy, że jest to ogromny, potężny projekt, który został poprowadzony przez wydzielone energie od Stwórcy, którymi jesteśmy my, siewcy życia, i my żeśmy kombinowali nad tą planetą w formie energetycznej początkowo, nieutwardzonej jeszcze. Dlaczego to ym, przygotowuję taki cykl, myślę, że oczekiwany i tutaj proszę o komentarze, czy, czy będzie zainteresowanie tym, czyli fizyka stworzenia już na, na stopniu zaawansowanym. I wtedy wytłumaczę, w jaki sposób przyroda odbiera sygnały z pól i w jaki sposób je oddaje i samo się napędza, yy, samo się napędza, no może nie tyle kreacja, ile No w pewnym sensie ewolucja informacji, bo to o ewolucję informacji chodzi i jednocześnie przypięty do tego proces radiacji adaptacyjnej w przyrodzie. Ale tu, jak prosiłeś, ja już nie będę dalej komplikował, to w tych skomplikowanych. Dobrze, a możemy to nazwać fizyka stworzenia skompl- dla skomplikowanych. <laughs>
O, skomplikowana fizyka stworzenia.
No. No to jest, to ona nie jest wcale tak bardzo skomplikowana, no trzeba troszeczkę uwagi i skupienia, żeby to zrozumieć. W każdym razie powracając jakby do mm, tego założenia pierwotnego. Więc tym założeniem było to, że ten Duch Boży się u, unosił. Dlaczego ja akurat upatruję, to jest moja interpretacja stworzycieli, czyli, czyli nas de facto w tym. Dlatego, że my żeśmy przy, przygotowywali sobie płaszczyznę. No, płaszczyzna to, to, to może nie, bo zaraz ktoś zrozumie, że dwuwymiarową, tak, nie, nie, nie.
Ziemia jest płaska.
Płaszczyznę, no, nośnik informacyjny, tak, w którym będą pewne struktury ze sobą reagować i będą bardzo, w bardzo ścisłej komunikacji, po to, żeby sprawdzić, jak to jest w rozdzieleniu zdobywać informacje z tego y, poziomu stworzenia, tak?
Pole, miejsce.
Czyli proces materializacji też koniec końcem jest procesem ewolucyjnym. Nam się wydaje, że to my się oddalamy wtedy od Stworzyciela.
Tak, ale przy...
To jest prawda, bo w pewnym sensie się oddalamy, ale to jest też bardzo no, trudny eksperyment. Oddalić się od, stworzy- od stworzenia na tyle, żeby prawie o nim zapomnieć i gdzie jest granica tego zapomnienia, żeby później z powrotem wszystkie te informacje poskładać do y, możliwej y, formy zrozumienia dla Stwórcy, czym jest jego stworzenie.
Tak, ale tutaj już wchodzimy w ten ostatni element, ten czas, który my musimy tutaj działa, zadziałać w tej w gęstej materii. A mnie jeszcze interesuje, bo w sumie prawie, że już od Ciebie uzyskałem to, co chciałem, czyli po co jesteśmy i co to jest ta moc stwórcza.
No.
No bo skoro unosił się duch, a my byśmy byli tym duchem, to po części byliśmy stwórcami tego dzieła, które tutaj jest.
Nie po części, absolutnie całkowicie.
O, i to jest właśnie to, co chciałem powiedzieć. I powiedz mi teraz, skąd w ten fizyko-stworzeniowy sposób możesz, możesz zdefiniować, co to jest ta moc stwórcza. No bo jakiś power był, to się zadziało. Czyli jakie elementy zadziałały w tej zupie, która tam na tej ziemi była, że to się wykreowało.
Przede wszystkim była podstawowa moc. My jesteśmy.
Mhm.
Czyli nie było czegoś takiego, że te energie działały osobno, bo wtedy nie doszłoby do porozumienia takiego, żeby oprzeć chociażby prawa fizyki.
Żeby je y, ugruntować. Jesteśmy oparci w tej rzeczywistości na czterech prawach fizyki. Wszystkie mają wspólny, y, wspólny swój początek w magnetyzmie, w przyciąganiu. Czyli siła przyciągania była tym pierwszym elementem, na który trzeba było wyrazić zgodę i całe to towarzystwo musiało być w poczuciu my, tak żeby nie było żadnego liberum veto. Tak? Bo, bo inaczej by się to wszystko nie poskładało. Następna rzecz. Zaprojektowanie komunikacji sygnałowej w ten sposób, żeby ona była niemożliwa do zakłócenia. Więc zaprojektowanie takiej komunikacji odbywało się na systemach dwójkowych. Tak jak w tej chwili komputery się programuje i gry komputerowe. Zresztą ciekawa analogia do rozwinięcia w dalszych częściach. Więc też musiałoby być to wspólne my. No tak, to jest najlepszy system programowania, ponieważ one się nie psują. I początkowe testy ładunków dodatnich i ujemnych, dlatego systemy dwójkowe, polaryzacji pewnych łączy mm, chemicznych albo w strukturach krystalicznych, początkowo w strukturach krystalicznych, po to, żeby te systemy dwójkowe poprzez odwrócenie, polaryzację i częstotliwość tych odwróceń była odbierana przez pole ziemskie i reagowała w sposób spójny, tak? Czyli w momencie, kiedy pole, czyli my nad tym, ten Duch Boży unoszący się nad wodną planetą, nadawał w polu zmiany pewne częstotliwości, no to pierwsze, no nie organizmy, struktury pamięciowe, czyli na kryształach. Tutaj nie możemy wykluczyć najpiękniejszego kryształu, jaki istnieje na Ziemi, czyli wody. Jest to ciekły kryształ, co prawda, ale na tym polegała właśnie cała sztuka w zaprojektowaniu życia biologicznego, że ten ciekły kryształ mógł wystąpić, a później występuje w każdym rodzaju życia. No on się przedziela, nie tracąc swojej struktury płynnego y, kryształu, tak?
No i tutaj jeśli chodzi o tą wodę, to musimy sobie przypomnieć, bo wiesz, tutaj opowiadasz, opowiadasz, a te konkrety można sobie znaleźć.
Czyli mimo...
To są doświadczenia Masaru Emoto, to jest programowanie wody.
Tak.
Wielokrotnie o tym mówiliśmy, wspominaliśmy, ale cały czas wracamy.
Homeopatia chociażby też.
Tak, ale cały czas wracamy do tego, żeby gdzieś tam w tych głowach u naszych widzów poukładali sobie tą <clears throat> możliwość, że to tak mogło być. I do tego jeszcze musimy dołożyć jeden bardzo ważny element, że nie tylko przyroda jako przyroda, nie tylko ta ożywiona i nieożywiona, ale tak samo sama Ziemia też jest w takim układzie żywą istotą.
Tak, absolutnie tak. Inaczej by się cały projekt nie udał.
Ponieważ to na relacjach między żywymi istotami zapisywane są informacje. Czyli relacje między nimi, jeżeli są natury tak głęboko emocjonalnej jak nasze, to, to zapis jest silniejszy, co nie znaczy, no, nadal nie mamy takich y, urządzeń do pomiarów, ale relacje między nami, czy w ogóle przyrodą, a polem ziemskim także występują. Jest to niezaprzeczalne, dlatego że badania naukowe, i tutaj już mamy odpowiednie narzędzia, e, odpowiednio skalibrowane, żeby zapisywać tego, tego rodzaju informacje. Wcale to nie jest nowość, bo to są badania świeżo powojenne, lata sześćdziesiąte późne, e, początek siedemdziesiątych, całe osiemdziesiąte lata zajmowały się właśnie komunikacją między polami, czyli w jaki sposób komórka jako podstawa życia organicznego, yy, właściwie no nie życia organicznego, bo to nie jest podstawa organi- życia organicznego, tylko podstawa mobilności w przyrodzie, czyli szerszego zakresu poboru informacji. Bo to mobilność stworzyła, że on, te zakresy się poszerzały. W jaki sposób ona komunikuje się poprzez polaryzację błon komórkowych ze, ze swoim środowiskiem? W jaki sposób te polaryzacje się zmieniają i jak środowisko to odbiera, a później w jaki sposób środowisko nadaje, co ma się z tą komórką dziać, czy ona ma się podzielić, czy ona ma się y, na przykład y, zatrzymać w swoim rozwoju i przekierować y, energię, którą wytwarza, na przykład na przetrwanie, tak? Bo to środowiskowe warunki y, mówią, w jaki sposób ona ma się zachować. Jeżeli będą korzystne, będzie się rozwijać, czyli będzie w kierunku rozkurczu iść, natomiast jeżeli będą niekorzystne, no to będzie przykurcz takiego organizmu i nastawienie się na przetrwanie. To są dwa jakby podstawowe elementy. Takie, jak widzisz, także zorganizowane w systemie dwójkowym. Podobnie zresztą jak polaryzacja błon komórkowych. Dzięki takiej polaryzacji w ogóle myślimy na przykład.
Jak zwykle wchodzisz w szczegóły, a ja wolę jednak te ogóły, bo widzisz, tu mieliśmy o wodzie, o programowaniu, o jedności.
Ściągaj lejce, no.
Nie no, spokojnie, ale tutaj jeszcze jest dla mnie bardzo ważny wektor, prawda? Bo w tej chwili, w tych czasach ewidentnie bardzo mocno zwracamy, zwracamy na, na uwa- uwagę na to, w którym kierunku pójdzie nasza uwaga, czyli chodzi o tą czystość.
Ale to się łączy wszystko. No jeżeli mamy podstawową zasadę, jeżeli y, środowisko będzie nadawać nieprzyjazne informacje, no to będzie przykurcz i y, organizmy tak zwane żywe będą, żywe w starym pojęciu, w starej nomenklaturze, będą y, bardziej zachowywały się przetrwalnikowo niż rozwojowo. I to dlatego w większej skali i to na, na wielu polach mamy ten strach, który powoduje, że my jesteśmy przykurczeni jako zespół komórkowy. Mamy biliony komórek w sobie i wszystkie się przykurczają wtedy. Czyli jeżeli my chcemy ewoluować i prowadzić dalej projekt stworzenia, no to musimy pominąć ten element. Jakim sposobem? Oczywiście, że nie wytłumaczymy tego teraz, ale są na to sposoby. I żeby wykonać zwrot w kierunku rozwoju, czyli rozkurczu, no to trzeba uwolnić po prostu naszą myśl, nasze emocje i zacząć świadomie kreować rzeczywistość, czyli panować nad swoimi emocjami, to po pierwsze, ponieważ one są strukturą nośną, emocje są strukturalne. Jeżeli nie byłyby strukturalne, to nie mogłyby nosić zapisu. To na strukturach osadzają się zapisy. Na przykład struktura przestrzeni, niezależnie jak ją pojmujemy. To też jest przestrzeń, ta kartka, która ci podpowiada. I tam masz zapisane struktury, tak? Literki. Więc yy, w momencie, kiedy my yy, pokonujemy środowiskowy przymus, yy, zresztą sztuczny, tak? Ten strach, który się, no mamy tutaj wszystko, nie, nie zadziałał dwa tysiące dwunasty, yy, przełom wieków nie zadziałał, nie zadziałała yy, kometa, yy, bomba atomowa, no to teraz wirus na przykład.
Tak, i taki, wiesz, świetlisty, ukoronowany.
No, przyszedł ukoronowany Mesjasz. <laughs>
No dobrze.
No i teraz pokonanie tego, tego strachu powoduje, że my zmuszamy nasz organizm do rozkurczu. Czyli zaczynamy panować nad emocjami, które są, jak powiedziałem, nośnikiem, czyli one przekazują informacje do pól, niezależnie czy to będą te pola na mniejszym poziomie, czy na większym, bo jest wiele poziomów gry, więc tutaj spotkałem się też z taką krytyką, bardzo dziękuję za nią, że jakiś tam najwyraźniej młody człowiek, bo chyba nie zdążył jeszcze oglądnąć wszystkiego, stwierdził, że skoro się wszystko dzieje, no to, no to nie musimy robić nic. No to jest nieprawda. Na pewno jesteśmy w wielu strukturach i w zależności od poziomu świadomości, na wszystkich tych strukturach, na których istnieje świadomość, należy odpowiednie działania, odpowiednie do tych struktur zastosować. Czyli jeżeli jesteśmy na polu własnego organizmu, to działamy na polu własnego organizmu. Jeśli na polu społecznym, czyli nie dajemy się zniewolić jako Polacy chociażby, czy Lechici, jeśli ktoś woli, no to na tym polu też mamy prawo do pewnych działań. Są pewne pola, w których uczestniczymy na przykład poprzez medytację czy różnego rodzaju modlitwy, no to na innym polu, na nieco szerszym. No i teraz rozważamy pole które wydaje mi się być najszerszym w naszym działaniu. Dostanie się do tych struktur powoduje, że przechodzimy w rodzaj kreacji tej początkowej, czyli to, co żeśmy zaczęli w ogóle program od tego. I jeżeli tam się dostaniemy, to niezależnie od tego, jakie działania będą wykreowane na poszczególnych tych polach, fraktalnych zresztą, to będzie to zdecydowane wzmocnienie. I między sobą te pola, wbrew innym opiniom, nie są rozdzielne, one między sobą interferują. Więc jeżeli ktoś mówi o tym, że one są całkowicie roz, rozdzielne, no to zatrzymuje jakby przepływ energii między, między tymi polami. Do mnie ta argumentacja nie dociera, ja się po prostu z nią nie mogę zgodzić.
Czyli żeby ta moc stwórcza się u nas <clears throat> obudziła, to ona sama nie zadziała. Trzeba po prostu popracować.
O nie, no, no tak, musimy...
Maszyna musi być puszczona w ruch.
Tak. Ten komentarz prawdopodobnie był spowodowany może jakimś przyzwyczajeniem New Age'owskim, gdzie bardzo łatwo pozamykano ludzi w różnych aśramach, czy też nawet niekoniecznie, to niekoniecznie muszą być mury aśramu, czy namioty. Aśram tworzy się tu, w głowie, że ja będę siedział i czekał po prostu, aż się wszystko stanie.
Tylko widzisz, bardzo ważne są te,
No to, to niestety to się tak nie zrobi.
bardzo ważne są te wszystkie elementy, które do początku wymieniłeś, czyli znowu powrót do tej świadomości, czyli trzeba być świadomym. Po drugie, no, trzeba trochę wiedzieć, bo dobrze wiedzieć więcej, prawda?
Mhm.
No i czystość intencji i to poczucie tej mocy sprawczej.
Czystość intencji, dobrze, że przypomniałeś, bo teraz, żeby móc wykreować czystą intencję, to musimy bardziej powracać właśnie do struktur my jesteśmy, niż ja jestem. Bo czystość intencji względem ja jestem jest bardzo prosta. No jestem, więc potrzebuję jedzenia, ubrania, sposobu komunikacji, e, ciepłego miejsca e, i, i w miarę suchego. I to by, i to by było na tyle, tak? Bardzo, w bardzo dużym uproszczeniu. W następnym fraktalu, czyli społecznym, no my Polacy powinniśmy być wolni, tak? No dobrze, okej, zgadzam się. Ale czy to, czy to jest ten, czy to jest ten element my? Tak, ale na niższym fraktalu. No i teraz tłumacząc temu człowiekowi w komentarzu, na wyższym fraktalu my to jesteśmy my, kreatorzy Ziemi, ale jest jeszcze większy poziom kreacji, gdzie my to jest właściwie to wszystko.
I teraz jeżeli my y, chcielibyśmy kreować to z poziomu czystej intencji, no to trzeba by było podobnie jak przy systemie stworzenia mieć pewną tą spójność, że nie ma tutaj żadnego liberum veto wyłamującego się, yy, tylko wszystko robimy dla dobra kreacji naszej, w pełnej zgodzie. Tu możemy z- wtrącić mitologię szatana, tak? Kiedy to, yy, żeby móc zniwelować działania my i utrudnić, czyli z, no, także spolaryzować tą grę, wystąpił element zakłócający. Bardzo ładnie to legendy skandynawskie tłumaczą, kiedy to Bóg wyśpiewał pierwszą melodię, odezwały się chóry aniel, anielskie, dośpiewując harmoniczne do tego, czyli kolejne melodie, tworząc wspólną ciało, całość, no nazwijmy to symfoniczną. I w tym momencie wkroczył taki ktoś, tak? Taki satana, który zaśpiewał coś poza skalą, tak? Coś nieharmonicznego. Dzięki temu chóry anielskie musiały zacząć śpiewać głośno, czyli poziom komplikacji drgań, no bo śpiew no to fala akustyczna, wzrastał. No to on także musiał poziomy komplikacji wprowadzić kolejne, żeby być słyszalny. No i tak to narastało, dlatego mamy tak skomplikowaną przyrodę, która tworzy to piękno. Różnorodność genetyczną, już sama różnorodność między nami ludźmi, postrzegania pewnych rzeczy, wnioskowania, wiedzy, emocji. Przecież generalnie tych emocji nie jest tak dużo, ale popatrz, każdy ma jednak swoje.
I to jest chyba najciekawsze w tym wszystkim, że teoretycznie jedność, a jakby tak przeanalizować, to każdy jest inny.
No właśnie, spróbujmy zrobić taką symulację matematyczną. Powiedzmy, że mamy mm, szereg cyfr, zero jedynek. I to jest pewien kod, który koduje, załóżmy, jakąś informację o emocji. <clears throat> Jeżeli przestawimy w tym całym ciągu, powiedzmy milionowych y, cyferek, tych, tych zero jedynek, tylko dwie, to będzie to samo czy nie? Z jednej strony statystyk powie nieznacząca zmiana, ale informatyk powie, no jak to nie? To jest zupełnie coś innego. Tak to działa.
Jeszcze w którym miejscu przestawiłeś?
I jeszcze w którym miejscu przestawiłeś. Także można na to spojrzeć tym sposobem uogólniającym, no ale bardzo dużo ludzi nie zgodzi się z tym, bo, ponieważ to jest zupełnie coś innego.
Tak, czyli nasze emocje nie mogą być jednakowe, ponieważ one są nośnikiem pewnej informacji. Dlatego drobne przedstawienie to już jest in, y, ewolucja informacji we wszechświecie. I na to musimy zwrócić uwagę. Wszystkie są prawidłowe. Co więcej, nasze życia, nasze emocje w oderwaniu od innych nie mają kompletnie żadnego znaczenia w ewolucji informacji. Dopiero zbiór ich i ich różnorodność i niepowtarzalność gromadzi zasób danych, który jest istotny. Jest istotny dla nas i jest istotny dla tego Stwórcy, który założył, że on chce znać wszystko. Absolutnie wszystko. Wszystkie implikacje, które z tego wy- wychodzą. Dlatego raz stworzył pewien system i pozwolił mu ewoluować. Tak bym to widział, skoro już prosisz o uproszczenie.
Mm, uprościłeś, opowiedziałeś, a w następnym odcinku, bo takowy nagramy, przynajmniej taki mamy zamiar, poopowiadamy troszeczkę o marzeniach, o mocy kreacji i o pewnym eksperymencie, który byśmy chcieli razem przeprowadzić.
Mhm. Doskonale. Zapraszamy do oglądania. Oglądajcie te nieszczęsne reklamy do końca, nam to pomaga. Dawajcie nam te łapki w górę. Pracujemy dla Was. Do zobaczenia.
Do widzenia.